TNT niebieski, zielony, redstone żółty.
Ty no nic nie masz, masz wszystko źle.
No jak to źle, kurde.
Ja żółty, żółty, żółty i dwa TNT-ki.
No i masz jedno dobrze. I teraz zgaduj, które, nie?
No kurde, no i co jest teraz?
Ja zamienię diament z TNT.
No, powolutku, powolutku, jedno dobrze.
Jedno dobrze? Dobra.
To jak u ciebie TNT, to u mnie też TNT będzie dobrze. To zostałem te, tutaj emerald, tu diament i tu dwa redstone'y daję.
No i masz dwa dobrze. Kurde.
Dwa? Kurde, miałem nadzieję na cztery już.
Jak cztery? Może tu jest żółty, a tu niebieski, a tu redstone.
Nie, no ty tak psujesz, dalej zero masz.
No jak zero? Przecież to jest niemożliwe.
Ty jesteś no. Dobra, jak tutaj dam jeszcze diament i tu zmienię na złoto.
No to masz cztery dobrze, no kurde.
Diament tylko, czyli ten trzeba zmienić.
No nie, on już wie, on wygra zaraz. To ja zamieniam emeralda ze złotem, diament
A przy okazji powiedz, czy dasz radę dać suba z zamkniętymi oczami. Serio, spróbuj.
z TNT. Nie, nie, nie!
Właśnie wystartował nasz serwer pikomc.pl. Użyj komendy event, aby odebrać darmowego VIPa.